Mama. Mama, a potem ja mogę być?
Tak.
Mama, kiedy ja będę?
Śmiechy.
Cześć kochani, jesteśmy na Wiśle.
Jesteśmy na nalew.
<laughs> Jak ta rzeka się nazywa?
No.
Jak nalew. Nalew deka.
Cześć kochani, jesteśmy na Narew. Latać. Kaczki te lecie się spinają, prawda mama?
Nie.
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 Cześć kochani, tak, to ja wróciłam z dziewczynkami. Udało mi się kilka filmików nagrać, więc niespodzianka. Dopytywałyście się co jakiś czas o to, czy jeszcze wrócę na YouTube'a. No to jestem. Nie wiem na jak długo. Jak na razie troszeczkę z dziewczynami ponagrywałyśmy i powiem Wam, że tęskniłam trochę za tym, więc coś tutaj na pewno jeszcze się u mnie pojawi.
Dziewczyny, to co, wychodzimy?
Jak na razie mamy kilka filmów do przodu nagranych, więc możecie oczekiwać ich w najbliższych dniach. To my tak wyglądamy, tak przeniosłyśmy się do nowego miejsca, ale o wszystkim dowiecie się w przyszłości. Także mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem. Napiszcie, czy jeszcze jesteście tutaj ze mną, bo nie wiem, czy w ogóle te filmy do Was trafią. Także dajcie znać, czy jesteście, dajcie znać, co u Was słychać. I co? Buziaki, do zobaczenia, pa pa!